Od zawsze miałem przesrane w życiu, emocje trzymałem swoje w ukryciu. Jedyną nadzieję mam w swoich problemów kryciu. Szarych ludzi wkoło od zajebania, każdy mnie we wszystkim pogania. Życie nie ma żadnego znaczenia, mam dość na gówniane życie patrzenia. Dosyć tego wszystkiego bez przesady, nikt nie daje mi dobrej porady. Ja już nie daję rady, te czasy mają same kurwa wady. Dręczą mnie ciągle społeczne barykady, ci co nie pomagają to czysto są gady. Problemy w szkole, mego potencjału zmarnowanie. Słuchaj, moje życie zapowiada się marnie. Nie daruję moim wrogom tego, że mają wyjebane w górę ego i podejmują próby zniszczenia życia mego. Niech lepiej pilnują swego jebanego życia marnego. Czasem czuję się jak ktoś niepotrzebny w podróży. Wszystko już się wali i burzy i burzy. Problem w moim życiu jest naprawdę duży. Za dużo tego, za dużo problemów, za dużo. Kiedyś ulubione rzeczy teraz szybko nużą. Za moimi plecami za cicho, cicho jak przed burzą. Oni wszyscy niczego dobrego nie wróżą, ani też niczemu nie służą, nie służą. Szarzy ludzie w szarej rzeczywistości, załamanie wciąż dalej u mnie gości. Ja chcę tylko poczuć smak prawdziwej miłości. Ta bezradność już mnie kurwa złości. Chcę im wszystkim połamać kości, ale to nic nie znaczy dla ludzkości. To nie ma znaczenia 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 dla ludzkości.